Jaśnie oświecona pani, a pani i dobrodziejko moja. Według rozkazu waszej księżnej jej mości zjechałem do Wilanowa na lustracyją. Rynny wszystkie pognili i belki niektóre już wypadli. Tudzież i z blachy dach w niwecz rdza pojadła, a teraz dziury są i woda przechodzi, i sztukatoryja w kilku miejscach upadła i malowanie popsowała. Co donosiwszy waszej księżnej jej mości, zostaje najniższym podnożkiem. Józef Fontanna.
Kto czytał Buddenbrooków Tomasza Manna, ten wie, że fortuna rodów toczy się kołem. Pierwsze pokolenie arywiści budujący potęgę. Drugie pokolenie, a w naszym wypadku byłby to Jan Sobieski, to jest rozkwit rodziny, rozkwit stworzonego przez nią imperium. A potem przychodzi nieunikniony regres. I ten regres następuje po śmierci Jana Sobieskiego.
W 1696 roku umiera król Jan III Sobieski, a pałac w Wilanowie przechodzi w ręce jego synów, Aleksandra i Konstantego. Podejmują oni próbę rozbudowy Wilanowa zgodnie z wolą ojca, ale szybko tracą zapał. Wyjeżdżają do Paryża, a potem do Rzymu, gdzie przebywa już ich matka, królowa wdowa Maria Kazimiera. Aleksander i Konstanty chcą mieszkać w wiecznym mieście, pełnym atrakcji i rozrywek, których nie znaleźliby w Polsce. Żyją jednak zbyt intensywnie i ponad stan, wikłając się w skandale obyczajowe i trwoniąc majątek.
Konstanty decyduje się na powrót i borykając się z trudnościami finansowymi, powoli wyprzedaje dobra, które odziedziczył w spadku. Co się dzieje z Wilanowem? Prace w Wilanowie gdzieś zostały zawieszone w pół drogi. Nic się tu właściwie nie dzieje i z tego co wiadomo, Pałac Wilanowski został wydzierżawiony jednej z rodzin, która miała opiekować się tym miejscem. Minęło kilka lat i w jednym z listów Antoniego Urbańskiego, osoby związanej z młodszymi królewiczami sobieskimi, pojawiają się sformułowania o pałacu znajdującym się w ruinie. Co jeszcze? Urbański pisze do Siemiginowskiego, że czyni to miłościwego księcia wielce markotnym. Czy rzeczywiście? Czy rzeczywiście i Aleksander, i Konstanty dokonali wszystkiego, aby pałac w Wilanowie utrzymać? Wydaje się, że jednak nie.
Ostatecznie Konstanty sprzedaje pałac Elżbiecie Sieniawskiej, przyjaciółce rodziny Sobieskich. Być może robi to z żalem, jednak wie, że przekazuje dzieło ojca w dobre ręce. Sieniawska ma doświadczenie w zarządzaniu wielkimi dobrami ziemskimi. Jest niezwykle zdolną i przedsiębiorczą kobietą. Ma wizję rozwoju podupadłej królewskiej rezydencji, plany jej wykorzystania, a także dużo pieniędzy.
Wedle powszechnie panującej dziś opinii, w dawnych czasach, a więc w średniowieczu, w epoce nowożytnej, jeszcze w XVIII wieku, kobiety podporządkowane były mężczyznom. Być może rzeczywiście tak było. Sytuacja się zmienia w momencie, gdy w Polsce pojawiają się Francuzki. Gdy pojawia się Maria Ludwika, która zdominowała swoich mężów, a przynajmniej męża drugiego, Jana Kazimierza, który, jak piszą świadkowie wydarzeń, jeżeli nie zgadzał się z żoną, to był w stanie się jej opierać co najwyżej 3 dni, a po 3 dniach na wszystko się zgadzał, co mu dyktowała. Podobnie, choć może nie aż tak drastycznie, działała Marysieńka w odniesieniu do swojego drugiego męża Jana III Sobieskiego. Można by powiedzieć, że jest to jakaś francuska tradycja samodzielności kobiet, które kierują swoimi mężami, a czasem kierują i polityką niejako z tylnego siedzenia. I z tej tradycji właśnie wywodzi się Elżbieta Sieniawska.
W tym czasie kobiety miały prezentować pewien zespół cech i wiele więcej od nich nie oczekiwano. Miały być piękne, posłuszne, posażne, pobożne. Elżbieta Lubomirska, po mężu Sieniawska, była bardzo piękna i łamała serca wielu wysoko postawionych mężczyzn. Była posażna, była spadkobierczynią majątków wielu starych rodów Rzeczypospolitej, ale była też bardzo pracowita i bardzo zdolna. Wsławiła się tym, że świetnie znała prawo i w okresie, kiedy była już panią na Sieniawszczyźnie, świetnie potrafiła załatwiać swoje interesy w trybunałach, czyli w sądach, przejmując sprawy spadkowe we własne ręce, przejmując ziemię zadłużonych szlachciców, a także negocjując w rozmaitych innych sprawach. Elżbieta Sieniawska była też zaangażowana w politykę, ponieważ wczesną młodość spędzała w bliskości dworu królowej Marii Kazimiery i Jana III Sobieskiego i od królowej Marysieńki nauczyła się, jak prowadzić zręczne gry dyplomatyczne i polityczne. Prowadziła kancelarię, pisała listy za granicę, była tak zwaną statystką. Dziś to słowo znaczy co innego, ale w owych czasach statystka oznaczała osobę, kobietę, która była przydatna w załatwianiu spraw wielkiej polityki i dyplomacji międzynarodowej.
Kiedy Elżbieta Sieniawska przejęła królewską rezydencję w Wilanowie, pałac był bardzo zniszczony.
Jej architekt opisywał w liście przegniłe rynny, cieknący dach i zniszczone malowidła. Sieniawska sprowadziła znamienitych artystów i powstrzymała upadek pałacu. Dzięki niej powstały skrzydła boczne zamykające reprezentacyjny dziedziniec, a wnętrza pałacu zyskały wspaniałe malarskie i rzeźbiarskie dekoracje. Jednym z ciekawszych przykładów mecenatu Sieniawskiej są figurki czterech pór roku, stworzone przez europejskiej klasy rzeźbiarza Jana Eliasza Hoffmana.
Figurki czterech pór roku są dla nas dziełami sztuki bardzo cennymi, są wyjątkowe pod wieloma względami. Wszystkie mają niewiele ponad 40 cm i pokazują pewne zmiany, jakie już zachodziły w rzeźbie tego czasu. Te figurki nie mają już zdumiewać, olśniewać swoim ogromem, skomplikowanym programem ikonograficznym przychodzących do pałacu. One mają przede wszystkim cieszyć oko odbiorcy, mają cieszyć oko człowieka, który na nie patrzy właśnie w takim niewielkim, zacisznym pokoju. Są tak naprawdę rodzajem dekoracyjnej rzeźby, gdzie temat jest tylko pretekstem do stworzenia takiego wyrafinowanego dzieła sztuki. Bardzo ciekawe jest i być może nie jest nawet zbiegiem okoliczności, że te figurki zamówione prawdopodobnie do Pałacu Wilanowskiego nawiązują do poprzednich dekoracji. Najbardziej efektownym, najważniejszym cyklem, jaki znajduje się tutaj w Pałacu Wilanowskim, jest cykl czterech pór roku, wyobrażonych na ogromnych plafonach w apartamentach królewskiej pary. Warto też dodać, że cztery pory roku są obecne w innych częściach pałacu, na przykład w niewielkich pokojach na piętrze. Trudno zatem przypuszczać, by był to zupełny przypadek, że oto Elżbieta Sieniawska, która zakupuje rezydencję królewską i zamawia właśnie cykl czterech pór roku, nie zdaje sobie sprawy z tych wszystkich skojarzeń, jakie budzi nawiązywanie do tych cyklów z czasów Jana III Sobieskiego.
Ciekawym przykładem mecenatu hetmanowej Elżbiety Sieniawskiej jest fresk przedstawiający mitologiczną boginię Florę, której twarz ma rysy właścicielki pałacu. Zamawiając to malowidło, Sieniawska nawiązała do królowej Marii Kazimiery, przedstawionej w dekoracjach pałacowych pod postaciami Jutrzenki i Astrei. Obie kobiety, panie na Wilanowie, cechowała wielka uroda, inteligencja i siła charakteru. Obie świetnie wykorzystały przyrodzone talenty dla sprawowania władzy i promocji swoich rodów, a trwałe ślady ich działalności możemy podziwiać w pałacowych wnętrzach.
Jej dziełem jest rozbudowa pałacu w Wilanowie w duchu planów, które pozostawił król Jan III Sobieski. To jego pomnik wznosiła Elżbieta Sieniawska tutaj. Choć moda zmieniła się od czasu śmierci króla Jana, ona postanowiła dokończyć dzieło w tym duchu, w którym rozpoczął je król Sobieski, ponieważ widziała tutaj miejsce pamięci jedynego polskiego władcy, którego sława przekroczyła granice Rzeczpospolitej.